Hej, siemano ziomale, ja jestem Skiitels i witam was w pierwszym odcinku z Sześcianowego Świata. Jest to let's play, na którym będziemy grali sobie, gdzie ja będę grał. Tak. Dobra, szybko. Od razu przechodzimy do konkretów. Stworzymy nowy świat. Tak jest, sześcianowy świat. Jest. Zaczynamy generowanie terenu. Ciekawe, co nam wygeneruje. Jak myślicie? Oby jakiś fajny teren. Byłbym zadowolony z takiej wielkiej łąki. To by było epickie. No dobra. Zobaczymy, co nam natura Minecrafta wygeneruje. O! O, fajnie. Jest to, co lubię. Sami widzieliście, nic nie wpisywałem, żadnej pauzy nie było. Żeby nie było, że sobie wpisałem coś i że jest takie coś. Po prostu fajnie jest, jak takie coś mam. A to są w ogóle góry czy płaskie tereny? Góry. Nie, płaskie tereny. Dobra, idziemy szukać drzew. O, są drzewa. Tak jest, zetniemy sobie drzewko. Tak jak... O! Jak zwykle. Dobra. Szybko, rach, ciach, ciach. Drzewko, drzewko. Ścinamy drzewko rączką. Łapka zawsze spoko. Fap, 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 fap. Okej, dobra. Jedno ścięliśmy, jeszcze jedno tak na szybkiego, jakieś takie. O, tyle szybko. Szybciutko zniemy. Kurczak! Ogólnie powiedzcie mi w komentarzach, co wy sądzicie o tej serii. Jak w ogóle oceniacie i w ogóle co byście chcieli, żebym dodał. Co odjął. Co wam się podoba, co nie. O, jabłuszko. Okej. Idziemy do tej kopalni na szybkiego. Gdzie ona była? To dobra jest.
O, normal, normal. A nie na łatwy. Łatwy to jest dla niedobrych. Zombiak! O, padaj zombiak. Tak jest. Deseczki, tak jak zwykle. Crafting table. Table. Nie wiem, jak to się wymawia. No ale dobra. Robimy sobie szybciutko deseczki. Boże, patyczki. Deseczki już mamy. Podstawowe narzędzia. Ale na razie tylko robię kilof i miecz, ponieważ chcę wykopać kamień, żeby mieć kamienne. Ne. Kilof po to, żeby wykopać, a miecz, jeżeli coś mnie zaatakuje. Tak jest. Kobla. Kopiemy kobla. Ja z reguły bardzo lubię siedzieć pod ziemią. Lubię budować. O. Budowanie w Minecrafcie to jest najlepsza rzecz. Sześciany, wszędzie sześciany, widzę sześciany. Ho, ho. Dobra, tyle nam powinno wystarczyć. Zagłębimy się tutaj, zobaczymy, co jeszcze jest. Nie! Ogórek. Wyjdź, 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 szatanie. Okej. Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. Zdychaj. Dobra, czy coś więcej jakichś rzeczy jest. Dobra, to wracamy tam na początek. Zrobimy sobie itemki. I się tam zagłębimy. Na razie. Troszkę patyczków. Tyle powinno starczyć. Dobra. Kilof. Nawet dwa sobie zrobię, a co? Kilof. Mieczyk. No i jedną łopatę. Dobra. Starczy. Bierzemy sobie nasz crafting table. Tak jest. I idziemy w poszukiwania surowców.
Myślę, że na razie tutaj zostaniemy, osiedlimy się w tej jaskini. Trzeba będzie jakoś ją oświetlić. Szkieleton! Szkieleton, pająk! O nie! Więcej szkieletonów, padnę! Nie, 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 nie. Ole fuks. O nie, ja wychodzę na powierzchnię. Nie, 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 nie będzie tak łatwo. Jest świnka, będzie mięsko. Chodź tu. Świnioczku, i tak, i tak cię zabiję. O, pierwszy level, jak szybko. A, bo zabiliśmy potwory. Om nom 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 nom. Tak jest, poczekam aż nam życie się odnowi i wrócimy znowu do jaskini. Oj. Jeszcze mi telefon wibruje. Kolejna świnka. Szkoda mi tych świnek, ale mięsko jest lepsze. Ho, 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 ha. I love meat. Gdzie jest kurna węgiel? Jest węgiel, jest węgiel, jest moc. Jest węgiel, będą pochodnie. Będą pochodnie, będzie światło. O, jeszcze fajne jest to, dla mnie podoba się bardzo, że zrobili takie coś, że z węgla leci level. To jest dla mnie bardzo pomocne, bardzo fajne. Ogólnie z diamentów chyba też jak się tam wykopie. Tak bynajmniej myślę. Powiedzcie mi, co sądzicie o mnie. Jak podoba się wam to, co robię, jak podoba się wam ta seria. Czy chcecie więcej odcinków, czy nie chcecie. Da się załatwić, jeżeli chcecie, jeżeli nie, to już będzie większy problem. No ale to wiecie. Żelazo zawsze ok.
What will I gotta do? What I gotta do? Once upon a time there was a ghost.
And his name was
Mini zombie. O, jak on bije pedał. O kurde. O. To mnie przeraziło. Naprawdę. Ja się boję. Zombiak pedale. Bum, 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 bum. O nie, o nie, o nie. Czy damy radę go zabić? Ha, bum, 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 bum. Jest, padł. Rotten Flesh. Jeszcze ogórek tu idzie. O Jezus Maria. Wun, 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 wun. Ale szczęście po prostu.
What do I gotta do? Do I gotta do? Once upon a time there was a ghost, and his name was
Ile mamy żelaza? 10, nawet sporo. Dobra. Co tu jeszcze jest? Kolejne żelazo. Też sobie je wykopiemy. Słyszę zombiaka. O, się przestraszyłem. Tutaj nic nie ma, tylko węgiel. No ale... Dobra, kochani, myślę, że będziemy kończyli pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Ja tutaj sobie już tam dokończę poza odcinkiem eksplorowanie tej jaskini. Dobra, to cześć. Łapkujcie, subskrybujcie. O nie, dobra, cześć.